The sun is shining every day. The sun is shining every day.
Udało ci się zakwalifikować do finału rajdu Horizon. To będzie największe z dotychczasowych wyzwań, ale myślę, że masz szansę. Powodzenia.
Witam w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Forza Horizon Rally. I jak widzicie, dotarłem w końcu do ostatniego etapu, którym jest finał. Z tego, co ta babka mówiła, to będzie on najcięższym wyzwaniem i tak nie sądzę, żeby to było aż tak ciężkie w porównaniu do kolejnych, poprzednich znaczy się, etapów. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, ale jak mówię, jest to już ostatni etap, znaczy ostatni wyścig, tak, ostatni plakat, który będzie do zdobycia i oczywiście wygrana kończy całe DLC, które w sumie już powoli będziemy mogli sobie podsumować, ocenić, bo myślę, że ten ostatni etap już nie będzie jakoś miał na tą ocenę wpływu, ponieważ on będzie jednym z po prostu z kolejnych etapów, który będzie wyglądał mniej więcej tak samo, tak?
100. Łagodny w lewo. Uwaga, spadek. 200. Łagodnie w lewo. 120. Średnio w lewo.
Po prostu tylko różni się trasą.
80. Średnio w prawo. Przetnij.
Więc powiem wam, że naprawdę spodziewałem się po tej grze czegoś naprawdę, znaczy po grze, nie mówię o samej grze, tylko o dodatku oczywiście.
100. Średnio w lewo. 50. Uwaga, spadek.
Spodziewałem się czegoś zdecydowanie krótszego i gorszego.
80. Średnio w prawo. Ostry w lewo. Ostrożnie mów poza bocznej.
Tych samochodów jest naprawdę mało tutaj, tych nowych samochodów, które możemy tutaj sobie zastosować w tych różnych wyścigach, ale powiem wam, że
60. 90 w prawo. Nie przecinaj.
można sobie spokojnie te samochody, które mamy w garażu, też rozwijać do takiej po prostu klasy, aby mogły one uczestniczyć w wyścigach rajdowych.
100. Uwaga, grzbiet. Łagodny w prawo. 60. Ostro w lewo.
Co za tym idzie, dla osób, które lubią tutaj bawić się, to naprawdę mogą sobie stworzyć fajne maszynki tutaj do pokonywania tych różnych czasów tutaj w tym wyścigu.
100. Uwaga, wyskok. Trzymaj się środka. 100. Uwaga, spadek. Średni w lewo.
Ja bardziej po prostu stawiałem na to, aby pograć tylko autami, które były dostępne w grze, nie kombinowałem w jazdę tymi autami, które już miałem w garażu.
50. Średnio w prawo. Przetnij.
To mi zupełnie wystarczyło.
100. Uwaga, wyskok.
Dla mnie Subaru Impreza oraz Mitsubishi Lancer są idealne samochody na wyścigi rajdowe.
Łagodny w lewo. 100. 180 w prawo. Na asfalt.
Za tym idzie, tymi autami najbardziej tutaj mi się fajnie jeździło i naprawdę wystarczą mi w sumie, dla mnie osobiście wystarczą mi te dwa auta, aby móc tutaj fajnie się bawić w tej grze.
Nie przecinaj. 120. Uwaga, wyskok. 40. Ostro w lewo. Na asfalt. Łagodny w prawo.
Wyścigów było jak na dodatek moim zdaniem dużo, nawet bardzo dużo, tylko no jedyny taki minus to ta cena, tak?
80. Uwaga, wyskok.
Jeśli macie okazję, macie pieniądze, to polecam jak najbardziej kupić i fajnie się tutaj przy tej gierce bawić.
200. Średnio w prawo.
Ale okej, to tyle jeśli chodzi o podsumowanie tego dodatku. Taka jest moja ocena.
80. Uwaga, wyskok. Do zwycięskiego finiszu.
Gdybym nie brał pod uwagę oceny tutaj, ceny, gdybym nie brał pod uwagę, Zaraz zobaczymy, jest pierwsze miejsce, super.
Dobrze się spisałeś za kółkiem. Pierwsze miejsce.
Gdybym nie brał ceny pod uwagę, to po prostu dałbym temu dodatkowi 8, 8,5 na 10. Naprawdę warto w to pograć, tym bardziej, że gra naprawdę jest miodna i polecam oczywiście każdemu.
Ten etap należy do moich ulubionych, więc wciśnij gaz do dechy i
No ale tak jak mówię, jeśli kupiliście dopiero Forza Horizon, to pograjcie najpierw w podstawce, tam jest mnóstwo zabawy, a dopiero potem sobie kupicie dodatek najwyżej, gdyby tej zabawy wam nie starczyło w wersji podstawowej.
100. Średnio w prawo. Przetnij. 120. 90 w lewo.
Ale okej, skupimy się już na tym etapie, przedostatnim etapie, też nie, to jest drugi etap, więc przedostatni etap.
Przetnij. Przez most. 150. 90 w lewo.
Jak na razie trasa nie była trudna, więc spokojnie można tutaj
Przetnij. Na ziemię. Zwężenia. 120. Średnio w lewo. Przetnij.
troszeczkę odpuścić.
50. Uwaga, wyskok.
W sumie mam te linie włączone, ale tak mimo wszystko nie jadę tak jak one są tutaj, jak one mi pokazują trasę.
60. Średnio w prawo. W ostry w lewo.
No nieraz jadę, ale nieraz nie, ale tutaj bardziej jadę sobie po prostu na swoje wyczucie. To, że akurat przypadkowo jadę w liniach, no to nie znaczy, że ja się nimi kieruję.
Łagodnie w prawo. Uwaga, wyskok. Ostro w lewo.
Po prostu jadę tak jak uważam, a jeśli chodzi o jazdę tutaj, jeśli chodzi o poziom trudności, to miałem poziom ustawiony na średni oraz miałem ustawione też ustawienia na symulację.
Średni w prawo. 80. Uwaga, wyskok. Średni w prawo.
Tak to wygląda, jeśli chodzi o te wyścigi, bo zapewne ktoś będzie pytał, więc od razu tutaj odpowiadam.
100. Średnio w lewo.
Średni poziom, symulacja, linię w sumie mogłem wyłączyć, nie wiem czemu tego nie zrobiłem.
140. Uwaga, ślepo. Łagodnie w prawo.
Ale jak mówię, nie skupiam się praktycznie w ogóle na liniach.
100. Uwaga, grzbiet. Łagodnie w prawo.
Jadę sobie takim torem, jaki mi najbardziej odpowiada. I jak na razie tutaj <laughs> to skutkuje pozytywnie, bo jak widzicie, jestem na pierwszym miejscu i spokojnie.
60. Łagodnie w lewo. Łagodnie w prawo. 100. Uwaga, spadek.
Jak na razie bez większych problemów cały czas jestem na tej pozycji. Bo tylko raz spadłem, a to tylko jeden checkpoint.
80. Średnio w lewo. Łagodnie w prawo.
A tu mam 2 sekundy 60 przewagi nad kolesiem, który jest na drugim miejscu, tak więc ten etap też zostanie wygrany tutaj, tak mi się przynajmniej wydaje, chciałbym tego.
250. 180 w lewo. Ostrożnie, stromy skos od zewnętrznej. 150.
Też jestem ciekawy, jak się zakończy ta Forza Horizon, jak będzie ta ceremonia wygrania tego finału, ale to zaraz zobaczymy sobie.
Do finiszu. Zgarnąłeś pierwsze miejsce. Niesamowita jazda.
O, sporo sekund przewagi, bo aż 6 sekund miałem przewagi nad kolesiem, który był na drugim miejscu, tak więc już mniej więcej jestem zorientowany, na jakim poziomie mniej więcej jestem pod względem przeciwników, tak?
Jeszcze tylko dwa etapy dzielą nas od wygranej.
Jak ja wypadam tutaj na tle przeciwników.
Kończmy to. 150. Łagodnie w lewo. W ostry w prawo. Na żwir.
Oczywiście, jeśli uważacie, że z łatwością tutaj wygrywam, to spokojnie możecie sobie ustawić poziom trudny oraz poziom najtrudniejszy.
Uwaga, wyskok. Na asfalt. 120.
Są jeszcze dwa poziomy trudności, na którym naprawdę będzie ogromne wyzwanie i żeby to wygrać, naprawdę będziecie musieli się namęczyć.
180 w lewo. Nie przecinaj.
Tak więc dla wymagających też oczywiście Forza Horizon coś ciekawego ma.
90. Uwaga, spadek. 80. Ostro w lewo. Przetnij. Średni w prawo.
Też wybrałem tutaj Subaru Imprezę z 2005 roku, aby wam ją pokazać z tej drugiej kamery właśnie zza auta, bo nie pamiętam w sumie, czy już pokazywałem ją z tej perspektywy, czy też nie, ale wybrałem sobie, bo jak mówię, no dla mnie najlepsze samochody pod rajdy to jest właśnie Subaru Impreza oraz Lancer Evolution.
100. Uwaga, wyboje. Trzymaj się środka. 80. Ostro w prawo. Średni w lewo. Przetnij. 120. Ostro w lewo. W ostry w prawo.
Ewentualnie jeszcze Citroen, ale no nie ma go tu dostępnego, tak więc po prostu mówię o tym Citroenie, którym zawsze jeździ, praktycznie zawsze Sebastian Loeb w wyścigach rajdowych.
120. Uwaga, grzbiet. Kończy się średnia w prawo.
Kto ogląda wyścigi rajdowe, to jest orientowany <laughs> teraz odpadł ten spoiler i zobaczcie, jak beznadziejnie w sumie ta Subaru Impreza teraz wygląda bez tego spoilera tylniego.
60. Średnio w lewo. Przetnij. Łagodny w prawo. 200.
No ale postaram się dojechać jeszcze w takim kawałku, jak jestem tutaj do mety, a i znowu zepsułem ten zakręt.
180 w lewo. Nie przecinaj.
Ten zakręt w sumie jest podobny do tego, który był w poprzednim odcinku. Jest bardzo ostry, nawet się nie zorientowałem, że on jest tak ostry, tutaj wyjechałem poza tą linię, ale no okej, jakoś tutaj sobie radzę.
90. 90 w prawo. Przetnij. Przez most.
Jest 3 sekundy, prawie 4 sekundy z przewagi nad kolejnym zawodnikiem, tak więc nie jest najgorzej.
120. 90 w lewo. Przetnij. Na ziemię. Zwężenia. 120. Średnio w lewo. Przetnij. 50. Uwaga, wyskok. Do finiszu.
I już meta przed nami. Będzie pierwsze miejsce? Tak, jest pierwsze miejsce i...
Pokazałeś, na co cię stać. To była zasłużona wygrana.
Oj, tutaj prawie już 11 sekund przewagi. Czyli nie jest to, jak mówiła ta babka na samym początku tego wyścigu, że będzie trudno, zdecydowanie trudniej niż w poprzednich etapach. Poziom trudności, powiem, jest taki sam, a to, że aktualnie mam lepszy czas, lepszą przewagę, świadczy tylko o tym, że po prostu no, gram już dużo, tutaj długo troszeczkę w tą Forzę i po prostu już tam wyćwiczyłem sobie ten mechanizm wchodzenia w zakręty, płynnego wchodzenia w zakręty tutaj, do hamowań i tak dalej.
Okej, ostatni etap. Jesteśmy już jedną nogą na prostej. 100. Łagodnie w lewo. Uwaga, spadek. 200. Łagodnie w lewo.
I też dla wszystkich osób, dla wszystkich hejterów, którzy mówią, że
120. Średnio w lewo.
czemu gram na średnim poziomie trudności, ponieważ no, zdecydowanie trudniej się komentuje i gra, a większość osób, która tutaj wchodzi na kanał, kiedykolwiek wchodzi na jakiś kanał pod jakiś filmik i mówi, a ja jestem lepszy, bo przyszedłem to przykładowo na poziomie trudniejszym.
80. Średnio w prawo. Przetnij. 100. Średnio w lewo. 50. Uwaga, spadek.
No okej, spoko, ja też sobie mogę przejść na najtrudniejszym poziomie trudności, tylko nie, na pewno nie komentując, zdecydowanie łatwiej gra się, jeśli mamy możliwość po prostu
80. Średnio w prawo. W ostry w lewo. Ostrożnie, rów po zewnętrznej. 60. 90 w prawo. Nie przecinaj.
rozgrywki takiej, że możemy się skupić, możemy sobie kilkanaście razy powtarzać. Ja nigdy nie miałem takiego założenia na swoim kanale, aby po prostu pokazywać wam skilla tutaj.
100. Uwaga, grzbiet. Łagodny w prawo. 60. Ostro w lewo.
Po prostu to ma być pokaz, mam na celu pokazanie tego, jak gra wygląda, co oferuje i czy warto dany tytuł kupić.
100. Uwaga, wyskok. Trzymaj się środka. 100. Uwaga, spadek.
Tak to mniej więcej ma wyglądać.
Średni w lewo.
Nigdy nie zakładałem, że mam pokazywać wam skilla w grach.
50. Średnio w prawo.
Zazwyczaj, żeby pokazać skilla, Tak jak robią to komentatorzy przykładowo w Call of Duty czy Battlefieldzie.
Przetnij. Uwaga, wyskok. W łagodny w lewo.
Nagrywają normalnie sobie mecz, grają sobie, a dopiero potem nagrywają dźwięk później zdecydowanie niż nie ma, rzadko się zdarza, żeby komentarz był na żywo.
100. 180 w prawo. Na asfalt. Nie przecinaj. 120. Uwaga, wyskok.
Wtedy można skilla pokazać. Takie osoby też właśnie nie skomentują na żywo, tylko bardziej właśnie wolą nagrać jakiś gameplay, potem go po prostu wrzucić do programu, dograć dźwięk, dograć komentarz.
40. Ostro w lewo. Na asfalt. W łagodny w prawo. 80. Uwaga, wyskok.
Wtedy fajnie można pokazać skilla, ale jeśli gra się na żywo komentując, jest naprawdę, uwierzcie mi, ciężko i to nie jest takie łatwe, jak może się komuś wydawać.
200. Średnio w prawo.
A jeśli ktoś mi nie wierzy, wystarczy po prostu sobie to sprawdzić samemu. Ale dobra, mamy tutaj 50% do końca.
80. Uwaga, wyskok.
Pierwsze miejsce i dosyć fajny odcinek, dosyć długi, prosty.
80. Łagodnie w lewo.
Widzę też z daleka, że też będzie tam kolejny bardzo długa prosta, gdzie możemy właśnie jechać po asfalcie, co sprawia, że jest naprawdę łatwo tutaj.
150. Średnio w prawo. Przetnij. 120. 90 w lewo. Przetnij. Przez most.
Całkowicie nie słucham tych linii, znaczy słucham, nie jadę tak jak one wskazują mi.
150. 90 w lewo. Przetnij. Na ziemię. Zwężenia.
Dzisiaj jadę swoją całkowicie drogą. Mogłem je wyłączyć, ponieważ jeśli wyłączyłbym te linie, dostałbym więcej gotówki na zakończenie.
120. Średnio w lewo. Przetnij.
Ale dobra, w sumie ona mi już nie jest potrzebna, bo po rozegraniu tego odcinka ja po prostu dogram sobie jakieś tam osiągnięcia, które są, powiedzmy tam chyba za kupno wszystkich samochodów.
50. Uwaga, wyskok. 60. Średnio w prawo. W ostry w lewo. Łagodnie w prawo.
Takie osiągnięcia sobie po prostu zdobędę i zostawię Forza Horizon na półce.
Uwaga, wyskok. Ostro w lewo.
Może kiedyś do niej wrócę, bo naprawdę tu jest fajne.
Średni w prawo.
Może pogram w sieci, ale to już nie będzie na moim kanale, po prostu tak pogram sobie sam dla siebie.
80. Uwaga, wyskok. Średni w prawo.
Na razie chciałbym zostawić tą gierkę na półkę, ponieważ mam tyle tytułów, które chciałbym wam pokazać na swoim kanale, że naprawdę jest co robić, jest co nagrywać i jest co grać.
100. Średnio w lewo. 140.
Uwierzcie mi, jest sporo tych tytułów
Uwaga, ślepo. Łagodny w prawo.
do rozegrania jeszcze.
100. Uwaga, grzbiet. Łagodnie w prawo.
Podoba mi się teraz, jest fajnie, że jest zróżnicowana.
60. Łagodnie w lewo. Łagodnie w prawo.
Czasami są naprawdę szerokie, szeroka jest jezdnia, czasami jest wąsko, czasami jest asfalt, czasami tutaj właśnie piasek. Naprawdę zróżnicowany teren jest i to jest fajne, podoba mi się.
80. Średnio w lewo.
W sumie powiedziałbym, że to jest jedna z lepszych tras tutaj.
Łagodny w prawo.
Jeśli chodzi o ten etap, nie cały wyścig dzisiejszy, tylko po prostu ten etap. Fajnie jest tutaj stworzony.
250. 180 w lewo. Ostrożnie, stromy skos od zewnętrznej.
Mam nadzieję, że uda się na pierwszym miejscu to ukończyć i zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała celebracja tego, że udało mi się ten finał zwyciężyć.
150. Do finiszu.
O, jest, pierwsze miejsce. No, wpadło kolejne 78 tysięcy kredytów, które nie będę miał na co wydać.
Udało ci się! Najpierw pokonałeś Dariusa na festiwalu Horizon, a teraz jesteś mistrzem rajdu.
Oprócz tych kobietek nie było w sumie nic specjalnego. Jestem mistrzem Horizon Rally. Jakieś osiągnięcie teraz wpadło. Tak więc ja już podsumowałem tą Forza Horizon Rally w pierwszym tutaj etapie tego wyścigu. Mogę powiedzieć, że naprawdę polecam, jeśli macie pieniądze. A to będzie tyle w tym odcinku i do zobaczenia w innych seriach. Cześć!